Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj troszkę bardziej oficjalnie. Otóż mam 24 godziny na złożenie oficjalnego protestu na wynik, na werdykt w walce mojej z Ciosem. W dobie internetu oczywiście wszyscy wiemy, że to było KO, że to było czyste KO, że ta walka była moim zwycięstwem. Natomiast formalności również muszą się zgadzać. Nie można dopuścić do tego rodzaju precedensów. Napisało do mnie wielu, ale to wielu fachowców w tej dziedzinie. Wypowiedział się podczas transmisji Karol Matuszczak, Kornik. To były ciosy zadawane prawilnie. Załączę również wideo, gdzie Marcin Tybura wygrywa, zadając w ten sam sposób ciosy w UFC. Załączę również grafiki, gdzie jest opisane, które ciosy można uznać za ciosy w tył głowy. Ten oficjalny protest, który będzie wysłany jeszcze dzisiaj przed godziną 20 do organizacji, zamieszczę dzisiaj na swoich wszystkich mediach społecznościowych. No nie może być tak, że jakiś symulant, ignorant i tchórz no w ten sposób wodzi za nos sędziów. Oszukał sędziów, oszukał całą publiczność zgromadzoną w hali i oszukał wszystkich, którzy tą walkę oglądali. Jedyne dla mnie pocieszające jest to, że wszyscy mogli tą walkę zobaczyć i wszyscy wiedzą, jak ona się zakończyła. Tyle ode mnie. Pozdrawiam Was serdecznie.